Dzisiaj będziemy szukali, będzie tutorial. <laughs> Co zrobić, jak się widzi nooba przed sobą. W każdym bądź razie, no chciałem użyć Lukasa jako przykładu, ale się nie zgodził. Nie wiem dlaczego. Lukas, dlaczego się nie zgodziłeś?
Bo mam trzy gwiazdki, sorry.
A, no dobra, masz trzy gwiazdki.
Wuju.
Se jeździ trzema gwiazdkami.
Nie.
A ja znajdę tutaj jakiegoś nooba. Yy, o, proszę.
Tak.
Tutaj mamy.
Hmm.
Nawet, no nie, ucieka, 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 ucieka.
Pomyślimy.
Ucieka. Stój.
Wiesz co?
A nie, to jest dziewczyny.
Wiesz co?
To nie jest w ogóle, to, to była dziewczyna. Trzeba jakieś nowe znaleźć. No. Ym...
To dziewczyna.
No tak, no. O, o, a nie, to też. O, tu, to też. Moje jeżdżenie jest powolne. Dobra, będziemy musieli użyć. Ej, ty ucieknij mi. Popatrzcie, tutaj jest taki kostek, tak? No nie, to jest... No dobra, to nieważne. Widzimy kogoś takiego, tak? Pierwsze, co musimy zrobić, to podejść. Tak, o, bardzo ładnie. Uderzyć. Z całej siły. Proszę, leży już, leży, już umiera prawie, nie? Wtedy bierzecie snajperkę. Celujcie we włosy. Bum. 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 No dobra. Wiadomo, że jest sparaliżowana tymczasowo. Wtedy można wziąć tak. Najlepiej Thompsona, ale... O! No proszę. Yy, yy, właśnie taki jeden noob mnie zabił.
Tak robimy, jak widzimy nooba.
<laughs> Może niekoniecznie tak, ale...
Ale dokładnie tak się robi. Uwierz mi na słowo.
Tak, no i w tym momencie, jak już takie coś się stanie, tak? O, jest ciężarówka z kasą. Yy, nie chcę. W każdym bądź razie, yy, przyjedź tutaj, odbierz mnie.
Nie.
Dlaczego?
Masz Bugatti. Nie, nie gadam z tym. Nie gadam z ludźmi, którzy mają Bugatti.
No dobra, no. Patrz, no zniknęło mi to ciało, będę musiał zademonstrować na nowym. O, patrzcie, tym razem nawet jest facet. Dobra, jest tutaj no bo czarnuch. Dobra, bum, zabity.
Czy ja wyczuwam rasizm?
Nie, patrz, jeszcze żyje. Gdzie?
To jest rasizm.
Jest? Nie wiem. Yy, ja jestem biały. Bum, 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 bum.
To? Widzę pewną analogię.
Proszę Państwa, proszę Państwa.
W każdym razie tak robimy, jak widzimy takiego kogoś, a potem jak widzimy psiarnię, bo nas oczywiście psiarnia zacznie zaraz gonić, to bierzecie tego, o, patrzcie, braciszek idzie, braciszek idzie ku pomocy i musimy strzelić w łeb. <laughs> O, i patrzcie, auto nam ktoś podał, a taki brzydki, wolę moje. Drzwi, zam...
Różowe G trzydzieści sześć C.
Drzwi trzeba zamykać. Naj... No, jak się widzi nooba, to najczęściej się powinno wziąć tego czołg, ale w tej sytuacji rzucimy granat.
Tak?
E, I staramy się uciec z policji oczywiście. Chociaż nie wiem, czy to zadziała. E, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. I teraz w tym momencie boom. To było zaplanowane oczywiście. Widzimy kolesia. Może to być taki koleś.
No, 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 koleś.
No, koleś.
Koleś, koleś.
I tak oto załatwiamy nooba, potem bierzemy jego auto, rzucamy w niego granata i uciekamy.
O. Płacisz.
Dziękuję za uwagę. Do widzenia.
Umarłeś, frajer.